Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Anty, a to jest drugi odcinek z gry Rise of Metin. Dzisiaj spróbuję wam pokazać trochę expa, może jakieś miasteczko się znajdzie, także tym razem wybrałem postać, nie wiem, no mogę powiedzieć, że to coś z łukiem Archer, może być to Sura. Wczoraj na próbę zagrałem tym tu jako takim jakiś kuźwa, nie wiem nawet jak to nazwać, wojownik, coś tam kurwa z mieczem. Dzisiaj będzie ten Sura. Sura Archer, także zobaczymy. Ładuj, ładuj, ładuj. Przez chwilkę, przed chwilą grałem tym Archerem, że tak powiedzmy będę mówił Archer, dobra, bo nie znam nas, także nie będę kręcił, że znam, bo nie grałem w inne gry, także naprawdę grałem tu chwilę. Co zauważyłem, że tutaj się będzie expić na pojedynczych na przykład mobach. Przyjemnie jest atakować z tego łuku, bo wystarczy zaznaczyć prawym, a on pojedyncze moby strzela. Także teraz wbiłem level bodajże drugi, tak jest. Także na pewno będzie później jeszcze łatwiej się tym expiło. Jednej rzeczy, której nie mogę ogarnąć, jest obracanie, żeby było widać przód postaci. Na jednym z filmików widziałem, że jest to możliwe. Także, ale mam nadzieję, że dojdę do tego. Tak jak na pierwszym filmiku widziałem, że w sumie były pozytywne może i komentarze, że ludzi ciekawi to, co jest na tym serwerze. Mnie też to w sumie ciekawi. Postaram się jak najwięcej z tego nagrać. Będą to odcinki, nie wiem, 6-8 minutowe. Mam nadzieję, że jak najwięcej z tego pokażę. Jedna fajna rzecz, to, że jak się atakuje, to w sumie nie wiem, czy to skillem, czy nie, czy to był zwykły. Tutaj są następne skille, mam nadzieję, że one będą odblokowane co jakiś level. Fajna rzecz jest kliknięcie mapy M, to wiadomo. Możemy pokazać tutaj na mapie lewym przyciskiem, gdzie ma nasza postać iść. Nie wiem, pierwszy raz nam się to udało. Także kliknęliśmy, nie wiem gdzie ona leci. Może to jakieś miasto, nie wiem, wyspa czy coś. Praktycznie możemy odejść od kompa, bo ona sama tam się uda. Nie wiem, czy najdłuższą, czy najkrótszą drogą. Także nie trzeba nigdzie błądzić, po drodze można coś piznąć, wiadomo, także na pewno to jest ułatwienie. Dobra, jak tam dobiegnie, zobaczymy, co tam jest. Co chciałem jeszcze pokazać, zanim tam dobiegnę. To jedna rzecz, którą zauważyłem. Na początku, powiedzmy, w Metinie wiadomo, psy i takie tam dzikie węże. I później są zaprzysiężone. Tak samo tutaj były jakieś potworki, a tutaj co widzimy? Jakieś tam ludziki, tak? Także na pewno może to być jakieś powiązanie do Metina. Czemu tego nie mogę zaatakować? O, masz.
Aha, dobra. Jakiś zajebisty lag, nie wiem, o co chodzi. Ale wszystko jest w porządku. Jak widzicie, od razu się respią, także z tym nie będzie problemu, jeżeli będzie duża ilość graczy. Tylko nie wiem, czy one kuźwa zdążą zaatakować. Te to są na, że tak powiem, hita skilla. Ek zajebiście przyjemnie leci. A może i nie? Nie no, leci, także nie jest źle. Dobra, lecę dalej do tej mapy. I tam będziemy się widzieć. Po drodze jeszcze spotkałem jakieś tam potworki, kurwa, nie wiem, co to jest, ale będzie zaraz level. Jeszcze jeden mobek. Te moby mają czwarty level, także można napisać GZ. <laughs> No ale level trzeci jest moc, także lecę do tego miasta. Chyba to jest miasto, bo tam nie dotrę. Jak widzicie, dotarłem już na to miejsce, niestety <laughs> ten wykrzyknik to był, że mam pobrać misję. U tej tu, że tak powiem, jakiejś laluni. Nie wiem, no jedyne co, to mogę to kliknąć, także nie wiem, co mam teraz ubijać, ale pewnie te mopki dookoła. Coś z tego będzie wypadać. Albo ilość. Oczywiście, co po drodze zauważyłem, tutaj miałem taką skrzynię. Ta skrzynię, nie wiem, czy to będzie też na oficjalu, czy też nie. Dostałem bodajże exp. Dwie sztuki, który się teraz władował. Nie wiem, czy on tu... O, tu jest chyba VIP, ale nie wiem, czy to jest to właśnie o to chodziło. Tą skrzynkę mam chyba jeszcze zamkniętą. Tu jest też jakiś exp. Bla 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 bla. Jest. Tutaj na 2 godziny, jeżeli dobrze widzę. Tego już nie mogę otworzyć, także... Po drodze widziałem jakiś teleporter. Myknę tam, zobaczymy, może też jest jakieś przejście tak jak w Metinie przez teleporter, a nie przez żadne NPC-ki, że tak powiem, także widzimy się za chwilę.
Dobiegłem do jakiegoś teleportera, także nie wiem, co się stanie. Tu są już jeszcze inne mobki. Jaki mają poziom? Szósty, także... No niestety mam je na tego, tak jak mówię, hita. O, to jednak nie niski, także nie jestem w stanie zobaczyć, czy one biją i jak mocno biją. Także spróbujemy tu przejść, może trzeba na nich kliknąć, może nie. Aha. Coś na czerwono. Chuj wie i bądź tu mądry. 120. Bla bla bla. No i co? Pogadaliśmy, tak? No nic. Kurwa, za ciula nie wiem, co tu robić, także... Może tam od jakiegoś levela, kurwa, nie wiem. Przydałby się ktoś, <laughs> kto zna chiński. Nie no, ale ponoć ktoś z Polaków już bił 20-30 level, także jakoś to na pewno da się ogarnąć. To nic, no... Kurde, chciałem coś w tym odcinku pokazać konkretnego, ale... Nie wiem, może jak dobiegnę tu, może coś tam będzie, także lecę tam. I zobaczymy, co tam będzie. Tak jak widzicie, spotkałem jakiegoś gracza z Polski. Też nie za bardzo wie, o co chodzi. Pozdrawiam oczywiście. Szpadlos. Szpadlos, tak. Także też trochę zagubiony, no ale postaram się coś tu jeszcze pokazać. Nie wiem, no może, nie wiem, jak level bijam, może jakieś skille przejdą, no zobaczymy, co i jak wyjdzie, także na chwilę obecną będzie to wszystko z tego odcinka. Pogram, pobiegam, jak coś znajdę, bo prosiliście, jakbym znalazł M1 w porównaniu do Metina dwójki, jakieś tam, nie wiadomo, rynek, coś tam, takie rzeczy, także żebym to pokazał. Postaram się oczywiście, tylko sam muszę to ogarnąć, bo ciężko coś nagrywać jeszcze, bo się w ogóle nie ma zielonego pojęcia, niestety tak jest.
Już nic nie jest stąd wiecie? No nic. Widzimy się przy następnym filmiku. Strzałeczka na razie, hej. To jeszcze będzie <laughs> mała ciekawostka, że co w Metinie jedynce tego, Metinie jedynce w dwójce nie można tego było robić, to tutaj można chyba sobie popływać, także nie wiem, na ile można się zanurzyć, bo nic HP, nic nie ucieka. Ogólnie nie wiem, na jaki czas, bo jak widzicie, to staram się to z bliska. No jakoś tam płynie, nie? <laughs> Także dobra. Używać skini. O! To dobre. Jest moc, także <laughs> zobaczymy, co i dalej.